Cześć moi drodzy, tutaj wasza Krzysiu Odcinasu. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale i zapraszam na detektywski odcinek z ekstra gierki, która nazywa się Duck Life Battle. Tak, życie kurczaczka nieboraczka będzie robił udział w bi będzie robił udział w bitwach. Już mi się ładuje ta część, ta część mi przypomina mi bardzo fajną. Lecimy, lecimy, rozpędzamy się, rozpędzamy. O, y, ała, to nie jest takie proste. No, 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 no jejku, jakie salto. Okej, no dobra, jeszcze raz. Lecimy, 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 żeby rozpędzić się. No, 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 jest! Nie. Nie biedactwo moje, okej. Idziemy. Jak to wygląda? Wow, teraz będę skakać. Okej, hop. Hejże. Ho! Nie, to nie jest rekord najważniejszy ze wszystkich świata. Wow, jakie salto! Zrobił nasz kurczaczek, nieboraczek. O! Wyrzucił nas. Weźmiemy, no to weźmy nogi za pas. Juhu! Co to było za dziurka? Mm. Jak się dostać na górę? O, może ten sposób? Wow! O, ale skok! To naprawdę piękny skok. O, leci na leszalina. Szybko. O, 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 o. Jejku, to chyba była linia ratunkowa. Akcjonerska. No! No, hesze, hop.
Żeby tylko my nie spadli teraz. Żeby coś uniknąć. Jaki wysoki skok. Naprawdę piękny skok. Zaraz spadnie nasz kurczaczek nieboraczek. Nie, na razie. Dalej, nasz detektywy, że no kurczaczku, nieboraczku. Zapraszam was na detektywski pierwszy superleśny osiemnaście odcinek super gierasy, która nazywa się Dark Life Battle Detective. Tak, to już znowu do udziału w bitwach. Nie mogę się już doczekać naszych przygód, naszego kurczaczka. Takiego z jakimiś jasnymi niebieskimi oczkami. No dalej. Troszkę jesteś wyspanikowana. Nasza, nasz kurczaczku, nieboraczku. Tylko się nie zmywaj, okej? Okay? Uch, no dalej, dalej, na koniec świata! Tak powiedział kot Budy. No, teraz, teraz hop różyczka, hop różyczków, hop różyczków, hop, hop Flappy Foot. Flappy Foot, musisz sobie poradzić, bo nie ma czasu. Tak, tak. Bliskie spotkanie to chyba tu przegada. Nie ma co. No, no, teraz kosmos doleciana, tak powiedział kot Budy. Okej, teraz, teraz, teraz muszę być. Teraz koczę tak, inteligentny. Tak jest, tak jest, tak jest, inteligentnie to było. Okej. Tak, teraz robię tak inteligentnie. Teraz te skakanko, ten, teraz zrobię takie lekkie, inteligentne.
Teraz zrobię tak, teraz to zrobię inteligentnie. Ała. Dobra, teraz zrobię to inteligentnie. Jesteśmy przeciwko... Właściwie jesteśmy... Jesteśmy we, we wnętrzu tej góry. Jesteśmy we wnętrzu tej góry. Tak jest. Patrzcie! dwadzieścia siedem monet. Teraz jest trzydzieści. Na maksa teraz mam. Potrenujmy jeszcze, jeszcze bardziej. Hop. trzydzieści sześć. Jak miło, jak miło, jak miło. A! Dobra.
Mogę sobie podłączyć na chwilę? Ile masz procent?
Mało.
Daj mi.
Mało. Ma mało.
To nie.
O. No dalej, dalej. Nasz kurczaczku. Przeżyjesz bardzo przygodę detektywską. Ta, ta przygoda będzie detektywska. Wiesz, że mhm. To było zbyt genialne, żeby płynąć. No, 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 no. Dalej, nasz kurczaczku, nie buraczku. O! Leć, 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 nasz kurczaczku. Nie, nie. Buraczku, nie buraczku. Jeszcze raz, jeszcze raz. Jeszcze, jeszcze dwa kroczki. Okej. Okej. O, niestety, niestety, to nie są kabarety. Ja wszystko popsułem. O, o. Teraz podłóżmy to. Podłóżmy to. To nie było o. O, na razie spada monetka.
O! Jezus, ale się zlękłam. O, o! O, pomocy! Tyle, tyle niebezpieczeństw na nas, na, na, czeka na naszego kurczaczka nieboraczka. Żeby ratować świat. Żeby uratować świat. O, to jest moja ziemia. Do lecenia. O, tutaj ziemia się zawaliła. O! Byłoby bezpiecznej tamtej kryjówce. Teraz musimy bardzo. No. Teraz, teraz to wklejam. Znowu wklejam. Teraz bardziej. O, to, to, to bardzo robi. O! Oj, gdzie tu jest? Ale fart, ej! O, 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 o! Pilocie! Miałeś samo... No, miałeś dziurę! Pilocie, masz dziurę! Tak, zamachinowało się. Tak. Tak, o, o, o! Ożeż ty to tak robi? Gdzie tu jest? Ale fart, ej! Na maksa. Ale fart, ej! Dam radę, dam radę. Uwielbiam czekoladę. Uf, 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 uf. Teraz będę inteligentny. Ej! Tak szybko. Tak się Tak się steruje naszym kurczakiem. Nieboraczkiem. Obo. Tak, tak się steruje paluszkiem. Teraz, teraz. Tak, teraz uważamy na te kule z kolcami. O! Tak się, tak. Lecimy, lecimy, bo będzie ubyda. Ała!
I witam was detektywsko serdecznie. A dzisiaj, dzisiaj no, nasz kurczaczek doi. Obserwuję. Zobaczmy, co obserwuje dzisiaj. Co wykombinuje nasz dzisiaj kurczak. Dzisiaj się nauczyłem, ale na koniec też yy, materiału na moim kanałku chciałem was zaprosić na pierwszy superleśny Krzesiomleśny odcinek ekstra giereczki. Jest, nie wiem, który będzie sekretny odcinek z ekstra gierki, która nazywa się tak Live Battle. Nie wiem, będzie przygoda w Egipcie, ale witam was serdecznie tutaj w Mountains, czyli tej górze, czyli tej górze. Moi drodzy, chciałem się z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałów na moim kanałku. Żegnam się z wami. Cześć, kochani. Do usłyszenia.